Nie jesteśmy oczywistym wyborem, ale damy sobie radę.
<laughs> Jesteśmy oczywiści.
<laughs>
Tak, to jest mój ulubiony.
Pracowałem z gorszymi, dobra.
Czekaj, kamizelkę chcesz czy nie?
O, Andrzej, daj, no.
No właśnie. O. Teraz przynajmniej wchodzimy pod płaską górę.
Z tego, z prawej będą, tam gdzie my mieliśmy tego respa na końcu wtedy.
No wiem. No to idziemy po nich, chodź.
No, chodźmy po nich.
To jak będzie pojazd, to po prostu namierzasz go i my nie musimy wtedy, że tak powiem, celować rakietnicami, tylko po prostu namierzymy też go.
No, tylko...
Nie, nie, nie. To po prostu wkurwia ludzi i będzie śmiesznie. Zresztą poprzednią całą grę, nie wiem czy widziałeś, rakietnicami prawie przegraliśmy, więc... W zasadzie wygraliśmy. <laughs> Możemy na nich poczekać, bo im to chwilę zajmie, zanim tu dobiegną, wiecie?
Oni tu na tej dróżce, wiesz? Oni będą drogą biegli raczej, więc... No bo że nie mieli tam respa nikt, więc, ale to... To jest rzadko. Oni kurwa jeszcze biegną.
<laughs> A, chyba oni chyba tam... Sprawdzałeś, ile jest ludzi? Czekaj, sprawdzę, ile jest ludzi.
Ty coś czekaj? Nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem.
Chyba że oni zeszli na dół, wiesz? Mogli zejść już na dół.
Siedem składów oprócz nas jest.
Ta, coś tam. Na pingu ciśnie tam.
O chuj, spadłem.
To co robimy?
No ale jak to? No lecimy po nich.
Są! Przed nami! Jeden jest przed nami.
Spinguj, spinguj, spinguj.
Jest, kurwa.
Plecy masz jeszcze. Plecy leżą.
Swoje. Dobra.
No, motowem mi chłop rzucił. On jest jakiś niepełnosprytny.
Jeszcze dwóch gdzieś. Dozer jest.
Gdzie, gdzie, gdzie?
U mnie, u mnie, u mnie. No super, super. Jeszcze jeden gdzieś jest.
Ale to jeszcze żyje. Ja mu robię egzekucję.
Krzaki sprawdzajcie.
<laughs>
Kurwa. No i spierdolił, no i graj. A, będą mieli respa.
No to dostanie RPG-iem przez krzaki, no.
Trzema.
Trzema, no. Jak będziesz widział samochód, tylko to od razu go tym soflamem namierzaj. 3 RPG zanim polecą.
<laughs> Tylko że jak on ma ten, on ma jeszcze te dymne, nie?
No i co z tego?
Ale on może puści wtedy jak ten, on namierzy akurat, więc... Widzę. Są. Widzicie?
Tak.
Ten sygnał? Bo ja go widzę.
On jest na respie u siebie.
Mm? No przestraszył się, no.
Jakiś bot kurwa na spawnie został.
Lecą.
Where? Widzę, widzę, widzę. Dostał trochę. Szybko na tą górkę tutaj.
Chodźcie po niego po prawej.
Mhm. Już wylądował, jest przed nami centralnie. Koło tej palmy dziś będzie.
Nie, on daleko był. Będziemy kurwa po krzakach biegali za nimi.
No ale to mapa jest okrutna. Dla kamperów. W sensie okrutna. Dla nas, takich co biegają. Kamperów jest świetna. Widzę go. Na drodze jest centralnie. Biegnie tam. Oj.
Widzę go.
No, a wszyscy biegną.
Dostali po pancerzach.
Dobra.
Znaczy nie powaliłem go, ale po pancerzu dostali.
Wstaję.
On dostał na czapę.
Kurwa. Od mojej. Od mojej jest. Kurwa jeden. Dostałem taką bułę.
Biegnę.
A, zabiłem.
Ja zabiłem jego.
Uuu, dostałem.
Podnieś, podnieś. O, ja też. No, wieżyczka Borysa, nie?
Dajcie zrzut, dajcie zrzut. Dajcie zrzut. No, no już się wycofajcie, wycofajcie, nie ma co.
Jak nie ma co? Zabiję ich.
Tu dostałem z tego AC.
AC-42, Grzegorz, to ty byś się mógł z nimi.
Desant z powietrza. Dostał.
Ja smokuję, podbiegamy, co?
No jest, spadłem z powietrza. No i zajebiście.
O, i się odbiłeś do nich fajnie. Wstawaj. Grzegorz?
Tak?
Nie wiem czemu nie mogę... No jeszcze jeden zrzut, bo nie wiem czemu nie mogę wziąć. Dałeś odrodzenie na minutkę?
Dałem.
A. Dostał z RPG centralnie i nie żyje.
Leży chłop kolejny.
Dobra.
Dobra.
Na daleko chłop jest, na daleko chłop jest.
Widzę go. Dostanie RPG-iem chyba. Dostał RPG-iem.
Dostał.
Do podjazd, podjazd. Tą Boryska wieżyczkę trzeba rozdupcyć.
Dwóch jeszcze jest.
A gdzie?
Na pingu. Dwóch podnoszą, podnoszą go.
I tu idę z boku.
To też.
Kurwa.
Z prawej strony są, potrzebuję pomocy.
Na granicy są.
Biegnę.
Ile?
Obity są, tylko nie będzie na mnie chwilą. Dwóch. Ponoś.
Mhm. Kurde to.
Wyłaź z krzaka.
Mam jednego?
Pod drzewem chłop leży. Wieżyczka dostała. Nie zniszczyło jej to? Grzegorz, stoisz tak na środku, że... A pod tym drzewem gościu zabity jest?
Nie wiem, RPG-iem dostał.
Właśnie, kurwa.
O, ja ładuję, wiecie co? Ja ładuję.
Ale upierdliwi, kurwa.
Nie, ucieka gościu. Jest, został chyba jeden, ucieka. Tak, podnosi teammateów.
Ja pierdolę.
No to co? No znowu wojna.
Twarde skurwiele, no. I daj ammo, bo już ja w ogóle ammo nie mam. Rzuć tutaj.
Już dostałeś. A że ammo? Łap.
Rzuć, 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 bo nie mam RPG. A to jest, wiesz, jak bez dłoni.
<laughs>
Mhm.
Że? Może dostanie, pa. Pa.
Nie, nie widzę ich. A tam są.
<laughs> Jakby dostał, kurwa.
Jakby wyrwał tym <laughs> RPG-iem.
Wiecie, oni mają chyba taktykę taką. Jeden ucieka, <laughs> a reszta podnosi.
A reszta
A reszta się
No ale jeszcze te,
biega.
bije.
skończą im się to zaraz te, kurwa.
Dwa jeszcze. O, i autko.
Widzę ich.
Autko mamy?
O ty skurwielu, moją taktyką chcesz?
Mamy autko.
Weź się zrzuć już, no.
Mamy autko.
Dozer dostał na pysk rakietnicą. Chodźcie.
Dobra, ja już pomagam.
Oczywiście Borys za działko. Ale Borys też rozjebany. Dozer dostał tam, podjeżdżajcie ich.
Ja jestem za tobą, jak chcesz cały czas. Ja ich flankuję.
Ja też idę z prawej.
Dobra, jeden.
Nice. Kurwa, bo Borys.
Zajmijcie ich, ja ich flankuję tak samo. Prawie.
Wieżyczka leży.
Znowu. Jeszcze jeden tam jest, powaliłem dwóch.
Dobra.
Masz po prawej gościa.
Już podnoszę.
Milusek, Milusek, chodź po mnie, Milusek, chodź po mnie.
Leży!
Jestem.
A dobra, Flores jest u mnie.
Ekipa leży cała.
Wszyscy?
Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra.
Potrzebujemy iść na drugą ewakuację zaraz, nie?
Ty już było, kurwa, my tak tutaj latamy.
No cały mecz przebiegaliśmy za tymi zjebami, no.
To zrzuć samochód jak mamy. Ja zdaję nam amunicję daję. Zrzut.
Dawaj, dawaj. Ktoś, nie słyszeliście go wcześniej już?
Mamy samochód, z tyłu stoi przecież.
Przypadkiem? No jest tam, ale tam gościu był, nie?
A z minigunem czy nie?
Dobra.
Nie, elegancko.
Nie no.
Sprzedacie?
Gdzie ekstrakcja? Jeszcze nie ma.
Nie wiem, sprawdzam ile ludzi jest.
Za 30 sekund jakoś będzie chyba, nie?
Jeden skład oprócz nas jest. Cały.
O, zajebiście, zajebiście.
Muszę jakieś te dyski jakieś zgarnąć.
Chyba jebać te dyski.
Po lewej strzelają, to muszą, bo gracze tu po lewej.
Bo ty...
Ale gracze strzelają się z kimś? Czy ja bym mógł postrzelać do nich, jakbym... O, z RPG nam wyjebie prawie.
Ło, kurwa, jakby trafili.
Co, weźcie się przesiądźcie, ja sobie wysiądę sobie tutaj. Oho, chłopaki, ja mam glitcha.
Dobra.
Ja nie mogę celować.
Nie ma ich.
Ja muszę siedzieć na pojeździe, chłopaki, nie mogę celować. Macie mnie jak podnieść?
Kar. Tak.
Nie mam się jak zabić. Mam się jak zabić? Kurwa, mam się jak zabić, czekajcie. Weźcie mnie, odwróćcie.
Mhm.
Dzięki. Lećcie pod ewakuację, a ja tam zlecę na pyskim.
Gdzie ewakuacja? Ej, mamy ją, dobra. Ej, gościu chyba! Gościu, gościu, gościu chyba.
Tak.
Przeżyjcie tylko, nie? Ja im spingujcie, gdzie są, zlecę im na plecy. Po prawej masz gościu tutaj.
Dobra.
No, za kamieniem jest? Dobra, mam go.
Podnoszę.
O, jeszcze jeden plecy.
Leży. Plecy mamy jeszcze, plecy snajper jeszcze.
Z dwóch stron mamy tu. Tak.
Gdzie masz ten samochód? Wiesz, ktoś samochód jedź po tego pedała. A gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Poczekaj, dam ci zaporę dymną.
Rzucaj ich już. Widzicie?
Mhm.
Na pingu.
Zrzucił, co to jest, szarik?
Lecę tam po niego.
Ta, szarik.
Dawajcie szybko, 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 szybko!
No, leżę.
Nie!
Leżę, leżę.
No jest. Wszyscy?
Przyjdą tu po nas, nie? Czy nie?
Ta, bo oni już lądowali. Nie, lądują? Czy to boty już są?
Plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy. Ale połóż się, połóż się jak podnosisz,
Widzę.
Nie, się zablokowałem.
połóż się jak.
O, jeszcze, z każdej strony.
Daj odrodzenie, daj odrodzenie.
Gincie, gincie, gincie.
Dałeś to odrodzenie?
Ta już.
Jaki syf.
Dwie ekipy to są?
Nie, jest jedna ekipa, ale...
Z każdej strony, jakoś tak stanęli, albo z botami jeszcze, no.
Ale boty jeszcze, wiesz? Obiegniemy to? Zdążymy to obiec?
Musicie z góry ich sflankować jakoś fajnie. Kurwa, nie dasz się.
Proszę?
Wiadomo.
Randomowo. Boty nas zdradzą naszą pozycję, będą strzelały przez krzaki.
Nie mam smoków.
Ja mam dwa. Czekaj, dam ci tu zrzut, co?
No dawaj szybko.
Masz. Są na respie są. Są boty, dobra.
Tak.
Olejcie boty, boty.
Minutka, nie? To tej ewakuacji
Mhm.
Ja tam biegnę.
trzeba.
Każdy z innej strony musi wjechać. No kurwa, boty jeszcze, kurwa.
Smokuję to gówno. Nie wchodźcie jeszcze, brońcie pozycji.
Ciałko postawione.
Ja tam lecę. Z RPG-iem tu usiądę.
Jedna osoba niech wejdzie, jedna osoba niech wejdzie, no.
Florex, wejdź, ty wejdź.
No.
Dobra, pakujemy się.
Dobra, smokuję. Elegancko. Ło. Oj, bo było gorąco. Ale ej, chyba zabiliśmy ich i to boty chyba strzelały czy co?
Mhm.
Ci ludzie byli.
Nie wiem, ale...